Elo, wygraj sobie takie rękawice, zostaw jakiś komentarz oraz nick z Discorda, po czym wbij na Discord, link oczywiście w opisie, wyślij potwierdzenie użycia kodu. Elo, elo, witam serdecznie w nowym odcinku na stronie g4skins oczywiście. Widzu drogi kochany, używaj kodu Szymonekk, który daje ci plus 5% do każdego depozytu. Oraz darmową skrzynkę na start, Milspec, złote 60 za free. Ja, moim zdaniem warto, nie? Cyk, no niestety tutaj słabo dało, tobie może dać lepiej. 30 groszy na farta. Strona osób pełnoletnich, przypominam. Tak więc, dzisiaj widzowie, mocna bitwa. Mamy potężny balans, naprawdę potężny z poprzedniego oczywiście odcinka, także walimy bitwę za 15 tysięcy złotych. I ja myślę, że zrobimy takiego miksa, że walniemy sobie tak. I jest fajna taka skrzyneczka, bardzo fajna. Taka, gdzie 10% na kostkę. I ja myślę, że tutaj możemy trochę ich tutaj dać. To będzie szybka, mocna batla. Walnijmy sobie. Oj, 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 troszkę skrzynków. A może Szymonka, a może Szymonka, a może Szymonka. 4. Złoty 60. No idealnie milspec, idealnie. Idealnie. A 40 groszy. Rozumiesz to? 40 groszy tutaj zawodzi. Ale zmieniamy kolejność oczywiście, zmieniamy kolejność. Szymonka dajemy. Szymonka dajemy na start. Koski też walniemy troszkę bardziej, żeby tutaj nie było tak pewnie. Tutaj wymienimy sobie, zrobimy tak. Koskę damy po tym. Koskę damy. A o tak, o Jezu, usunąłem. Ja nie mogę, nie? Amatorka, amatorka widzu. Cyk, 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 cyk. Ja bym tak zrobił i tak zostawmy. Na czterech, prywatna, praktycznie 16 tysięcy. Prywatna, cyk, rozpocznij bitwę. Zostaje nam 1690 zł, także oby nam to oddało. No ja myślę, że szczerze tu nie wiem jakiej kwoty się spodziewać. No są takie skrzynki, że tu może być 200 tysięcy. Dosłownie 200 tysięcy. A tu może być nawet dosłownie no z 5 koła. Uwaga. To jest niesamowite. Jezu. Co jest? Ej. Tego się nie spodziewałem. Skrzynka za 4 zł. Co jest? Dobra. Powiem tylko tyle. Jeśli ktoś chce tutaj łatwy proficik na pieniążek, zapraszam. No, skrzynka Szymonek, jak widzicie, w formie. W formie jest na pewno. No ja jestem w szoku. To i to? To jest najtańsza skrzynka w tej bitwie, nie? A dała... Wow. Ja, no jestem w szoku. Wow.
Szczerze? No nie spodziewałem się. Wow. Naprawdę. Ja w szoku, nie? Ja już się nawet niczego nie spodziewałem po tej... Niczego, nie? No jestem dumny ze swojej skrzynki, tak? Jestem dumny. 4 złote widza, a możesz mieć naprawdę kupę siana, nie? Uwaga. I daje nam... Ale gówno. 7200. Ja nie mogę. No i Szymonek tak ładnie dał i nic z tego. O Jezu, jeszcze Guta. Dobra, no to już wiemy, kto w tym odcinku wygra, nie? Okej, 10% glovesy. Zobaczmy, zobaczmy. Pierwsza skrzynka. Nie, no naprawdę, no moja skrzynka, no szczerze nie spodziewałem się tego. 10% na kosę. Bot po prawo ode mnie dostaje kosę, a my nie. Okej, kolejna skrzynka, nic. No myślę, że naprawdę tutaj bardzo dobra batla, bardzo dobra batla, nie? Ja nie mogę, że to tak daje. Ja jestem w szoku, ja jestem w szoku, nie? No kurczę, jakby dał tego karambita jasne wody, no nadgonilibyśmy na pewno. Taki karambicik chyba gdzieś z 3 koła, także no nadgonilibyśmy na pewno. Ja, ale no już wiemy, co jest hitem odcinka. No i patrzcie jeszcze dla niego, nie? Jeszcze mu mało, jeszcze mu mało, nie? Ja nie mogę, no jeszcze mu... Nie wierzę w to, nie? Znowu bot po prawo dostaje 900 zł. Yeah. To jest, mówiłem to, bardzo dobra batla. No i znowu dostaje, nie? Z samych tych skrzynek już jest profit jaki. 10 niby procent na kosy, czajcie to? A patrzcie, jak to daje. No przecież dało raz, dwa, trzy, cztery kosy. 4 kosy dało. Jest niesamowite. 4 kosy, a patrzcie jeszcze, ile skrzynek. To jest naprawdę, nie? No ale wszystko może się zmienić. No na końcu, no patrzcie, no na końcu są takie skrzynki, no. No jeden dobry skin i możemy przegonić, bo to czada, nie? Uwaga, hop. Okej, next. Opa, opa, dobra, dobra. Kolejna, kolejna, proszę, tutaj zarzuć coś dla widza, no zarzuć, daj tego karambicika, nie stresuj się, skrzyneczko. I tak ja już jestem spełniony, nie? Że udało mi się człowieku na odcinku. Dropik, skrzynka, 4 złote. Sami hejterzy na Twitchu mówią, że nic nie daje. Niektórzy mówią, że właśnie daje niesamowicie, niektórzy nie daje. No a mi tutaj widzicie, no. Mocno, mocno, nie? Uwaga, kolejny hop. No nie wiesz, ej, co jest? Żadnej ja kosy nie dostałem. A boty dostają, trzecią kosę ma. Czwartą! 4 kosy! Nie, ten bot jest jakiś zbugowany, nie? No ale dobra, ja ładuję manę na te ostatnie... Piąta. Piąta kosa. Piąta kosa, nie? Ze skrzynki na To jest niesamowite. Dobra, to jest... Nie, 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 nie. I patrz jak pod rząd. 4, 5, 6 kos. To jest niemożliwe. 6 kos, a ten? Kurde, ten 4, ten 6.
Dobra, jeszcze ten dropi, a ja? Dobra, ja ładuję manę. Dobra, nie dawaj mi, nie dawaj mi, masz rację, nic mi nie dawaj, ja szykuję się na to. Tak jest. XD. Dobrze, nic nie dawaj, trzy skrzynki, nic mi nie dawaj kompletnie, masz rację, w 100%, w 100% nic, ja ładuję. Jezu, ale pomyśl Olympus, nie? I pomyśl M9, nie? 70 koła leci, co to za... No nie, ja tyle many ładowałem. Jeszcze taką kosę daję, no nie wytrzymam, przedostatniej, nie? Co jest, no nie. No i luj, nie? I zobaczysz, że bot po prawo dropi. <gasps> Ile? Dobra. Nie, on dostał kosy. Coś jeszcze. Proszę, delikatnie, nie moc. Droższe, to jest 6. Dobra. Dobra, mamy, mamy. Big Baller, proszę, proszę. Dobre. Konduktor, o Jezu, proszę, chyba to mamy. Tam było 7. O Jezu, jaka pula, proszę. 13, 18. No niesamowita batla, nie? Ile tu było comebacków, znosów, w ogóle Szymonek, nie! Niesamowity odcinek, niesamowita batla. Ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka, napisz komentarz, może wygrasz glovesy. To naprawdę bitwa bardzo fajna. Piszcie jakieś propozycje, możecie wysłać na Discordzie. Będziemy może częściej robić, jak będzie budżet, taką jedną, ale mocną bitwę. No naprawdę solidnie, nie? Solidnie. Także ja dziękuję za obejrzenie, dużo zdrówka dla was, czołem.